Do wszystkich zakręconych na punkcie Harry'ego Pottera wkraczamy w jedną z najbardziej mrocznych, przerażających i tajemniczych części świata czarodziejów. Dementorzy. Kim oni w ogóle są? Dlaczego budzą takie przerażenie? No wyobraźcie sobie istoty, które nie tylko wysysają szczęście z każdej osoby, na którą spojrzą, ale też mogą być uosobieniem samej śmierci. Tak, dobrze słyszeliście, dementorzy to nie tylko więzienni strażnicy Azkabanu, ale coś o wiele gorszego. Czym oni właściwie są? Skąd pochodzą i co tak naprawdę mogą nam zrobić? Czujecie już tę mglistą, lodowatą atmosferę, w której odkryjemy, czy dementorzy to uosobienie samej śmierci, czy jeszcze coś o wiele bardziej mrożącego krew w żyłach. W ogóle na starcie warto wspomnieć o bardzo ciekawej historii Azkabanu, którą J.K. Rowling rozwinęła na swojej stronie Pottermore, bo to otwiera zupełnie nową perspektywę na to słynne więzienie. Azkaban, zanim stał się tym mrocznym miejscem, które znamy, miał zupełnie inną funkcję. W XV wieku twierdzę na tajemniczej wyspie zbudował czarodziej o imieniu Ekrizdis. I to wcale nie był zwykły mag. Ekrizdis był bardzo potężnym, ale też sadystycznym czarnoksiężnikiem, który używał zaklęć, aby ukryć swoją siedzibę przed światem. Spytacie pewnie, po co to robił? Ci, co mnie obserwują, już to wiedzą, ale to wciąż zaledwie 3%. Otóż zwabiał na wyspę mugolskich żeglarzy, których torturował dla własnej przyjemności. Miejsce było więc naznaczone ogromnym cierpieniem i mrokiem. Po jego śmierci, gdy czary osłabły, odkryto, że wyspę przejęły istoty znane później jako dementorzy. I teraz wyobraźcie sobie, że kiedy władze czarodziejskiego świata dowiedziały się o tym, stanęły przed ogromnym dylematem. Co zrobić z tym miejscem? Niektórzy byli za tym, żeby Azkaban zniszczyć. I wiecie co? To byłoby logiczne, bo to miejsce aż tętniło czarną magią. Ale wtedy do akcji wkracza Damokles Rowle, minister magii o żelaznym charakterze. Zamiast zniszczyć Azkaban, postanowił położyć na nim swoje łapska i przekształcić go w więzienie, a dementorów wykorzystać jako strażników. Nieźle, co? Zamiast walczyć z tymi potworami, uznał, że lepiej mieć je po swojej stronie. Przez wieki więźniowie tam przetrzymywani popadali w szaleństwo, pozbawieni wszelkiej nadziei. W końcu dementorzy żywią się szczęściem i zostawiają po sobie jedynie rozpacz. I teraz ciekawa sprawa. Przez ponad 300 lat działania Azkabanu nikt nie uciekł spod pieczy dementorów. Aż pojawił się on, nie kto inny jak Sirius Black, który w 96 dokonał niemożliwego. A nie, sorry, pierwszy był w 82. Nie kto inny jak Barty Crouch Jr. W Azkabanie spędził tylko albo aż rok. Uciekł, gdyż taka była ostatnia wola jego matki. Wyciągnął go stamtąd ojciec, podając mu eliksir wielosokowy z włosem jego matki, a jego matce oczywiście eliksir z włosem Croucha Jr. Przez co zamienili się miejscami. Crouch Jr. żył w ukryciu, spętany Imperiusem, strzeżony przez skrzatkę domową Mrużkę. Matka natomiast umarła i została pochowana, nigdy nie zmieniając postaci swojego syna. Ale zanim do tego doszło, było jeszcze coś bardzo interesującego. Minister magii Eldritch Diggory zlecił badania, które ujawniły coś przerażającego. Dementorzy byli uwięzieni na tej wyspie tylko dlatego, że mieli stały dostęp do dusz więźniów, którymi mogli się tam żywić. Gdyby w pewnym momencie zabrakło im pokarmu, mogliby opuścić wyspę i rozprzestrzenić się po całym świecie czarodziejów i mugoli. Także decyzja o utrzymaniu Azkabanu jako więzienia była nie tylko kwestią kontroli nad przestępcami, ale też czymś w rodzaju mechanizmu bezpieczeństwa, żeby te potwory nie rozlały się po całym świecie. Więc następnym razem, kiedy będziecie myśleć o Azkabanie, to pamiętajcie, że to miejsce ma zupełnie inną historię, niż można by się spodziewać. Ale wróćmy do sedna. Jednym z najciekawszych i najbardziej tajemniczych tematów w całym uniwersum Harry'ego Pottera jest śmierć, która mocno łączy się właśnie z dementorami. Ale nie taka zwykła śmierć, o której myślimy na co dzień, tylko ta, która przewija się przez wszystkie tomy sagi. Od czarnej magii i nieśmiertelnych ambicji Voldemorta, przez legendę o insygniach śmierci, aż po najbardziej przerażające istoty w całym magicznym świecie – dementorów. Czy one mogą być czymś więcej niż tylko potworami z Azkabanu? Może mają coś wspólnego z samą śmiercią? J.K. Rowling nieraz bawiła się motywem śmierci w swojej serii, a jej książki są wręcz przesycone tym tematem. I tu pojawia się pytanie, które dzisiaj postaram się rozgryźć. Czy śmierć jako prawdziwy byt istnieje w świecie magii? A może dementorzy są jej personifikacją? Te istoty, które dosłownie wysysają z nas wszystko, co dobre, i zostawiają tylko pustkę. Czy one przypadkiem nie są jakimś rodzajem śmierci? Żeby to zrozumieć, musimy wrócić do baśni, którą każdy z nas pamięta z Insygniów Śmierci. Historii o trzech braciach. To opowieść o tym, jak bracia próbowali przechytrzyć śmierć. Każdy z nich dostał od niej magiczny przedmiot. Najstarszy czarną różdżkę, żeby być niepokonanym, środkowy kamień wskrzeszenia, żeby mógł przywrócić do życia swoją ukochaną, a najmłodszy, on poprosił o coś, co pozwoliłoby mu ukryć się przed śmiercią i otrzymał pelerynę niewidkę. Fajna bajeczka, co nie? Ale rzecz w tym, że to nie tylko bajka dla dzieci. Te przedmioty istnieją naprawdę. Peleryna niewidka to ta sama, którą Harry dostał po swoim przodku Ignotiusie Peverellu. No więc, jeśli ta baśń miała prawdziwe korzenie, to kim tak naprawdę jest ta śmierć? Czy to tylko symbol, czy może jednak coś więcej? A co jeśli dementorzy, te mroczne postacie, które wywołują u nas gęsią skórkę, które wysysają szczęście i pozostawiają po sobie tylko rozpacz, są jakąś formą śmierci? Zastanówcie się, jak bardzo przypominają jej wizerunek. Bez twarzy, bez emocji, zimne, nieuchronne, zjawiają się wtedy, gdy nadchodzi coś najgorszego. Może są nie tylko strażnikami Azkabanu, ale też zwiastunami ostateczności. Czy dementorzy są po prostu stworami czarnej magii? Czy może w ich cieniu kryje się sama śmierć, która od wieków przechadza się po świecie Harry'ego? Zacznijmy od tego, co mówił Albus Dumbledore. Zawsze sceptyczny wobec dosłownych interpretacji, sugerował, że baśń o trzech braciach nie musi być bezpośrednią opowieścią o spotkaniu z prawdziwą śmiercią. Jego zdaniem to raczej personifikacja, a taki literacki zabieg, który ma nadać dramatyzmu historii. Z jednej strony brzmi to rozsądnie. Śmierć jako metafora, w końcu tego jest pełno w literaturze od zarania dziejów. A bracia to po prostu ludzie, którzy walczą z nieuniknionym, czyli z samą koncepcją śmierci. Ale jak to u Dumbledora bywa, nie daje nam jasnej odpowiedzi. Wszystko zostawia otwarte, a nam pozostaje nic innego, jak po prostu rozmyślać. Więc co, jeśli jednak śmierć w jakiś sposób naprawdę istnieje w świecie magii? I tu dochodzimy do dementorów. Bo czy nie jest tak, że te potworne stworzenia, które strzegą Azkabanu, mają w sobie coś bardzo podobnego do śmierci? Dementorzy to nie tylko istoty wysysające szczęście. Oni zostawiają po sobie ofiary w stanie całkowitej rozpaczy, wręcz pustki. Jak mówił Remus Lupin, pocałunek dementora, czyli ten moment, kiedy dementor wysysa duszę swojej ofiary, Jest gorszy niż śmierć. Dlaczego? Bo po takim pocałunku nie zostaje nic. Dusza, czyli to, co sprawia, że jesteśmy sobą, zostaje zabrana, a ciało pozostaje pustą skorupą. Brzmi jak śmierć. A może coś nawet gorszego? Dumbledore może i nie dawał wiary tej bajeczce, ale przecież dementorzy działają jakby na granicy życia i śmierci. To nie są takie zwykłe potwory. Może ich prawdziwa natura jest ściślej związana z niematerialną koncepcją śmierci, niż się wydaje. Dementorzy nie zabijają fizycznie, ale zabierają to, co najważniejsze, naszą esencję, duszę, wszystko, co sprawia, że jesteśmy sobą. No dobra, ale jak dementorzy wyglądają? Ich wizualna strona naprawdę mocno kojarzy się z klasycznym wizerunkiem śmierci, znanym jako ponury żniwiarz. Mają długie, ciemne szaty, które ukrywają ich zniekształcone, wychudzone ciała. Uwierzcie mi, nikt nigdy nie chce zobaczyć tej szkarady, która jest pod tymi kapturami. Poruszają się w ciszy, a ich obecność wywołuje lodowaty chłód, który przenika do kości. Ich celem jest zawsze to samo. Zabrać to, co dla żyjącego najcenniejsze. Duszę. Zbierają ją nie jak klasyczna śmierć, która kończy życie, ale w sposób, który pozostawia ciało w stanie zawieszenia gorszym niż śmierć. Bo dusza, czyli esencja życia, zostaje po prostu wyrwana. Brzmi to znajomo? Można by tu zobaczyć wyraźne podobieństwa do tradycyjnego wyobrażenia śmierci jako istoty, która przychodzi zbierać dusze zmarłych. Ale teraz zastanówmy się, czym tak naprawdę dementorzy różnią się od tej klasycznej personifikacji śmierci. No bo śmierć w książkach, nie tylko Rowling, jest postrzegana jako nieunikniona siła natury. Przychodzi po każdego, czasem wcześniej, czasem później, ale zawsze w odpowiednim momencie. Jest czymś, czego nie można przechytrzyć ani unikać na dłuższą metę. Dementorzy z kolei nie wydają się działać według tego naturalnego cyklu życia i śmierci. Oni są bardziej jak narzędzie, wykorzystywane przez czarodziejów do utrzymania porządku w Azkabanie, ale ich działania niekoniecznie są związane z końcem życia. Ich ofiary nie zawsze umierają fizycznie, po pocałunku dementora pozostają żywe, ale to życie trudno w ogóle nazwać życiem. To tylko puste ciała, pozbawione jakiejkolwiek energii, osobowości, duszy. Dementorzy działają więc w pewnym sensie jak śmierć, ale na innej zasadzie. Zamiast kończyć życie, zabierają coś, co czyni je wartościowym. A co to oznacza dla nas? Może dementorzy są czymś w rodzaju takich pomocników śmierci, istotami, które przeprowadzają jej najgorsze zadanie. Nie tylko zabierają życie, ale też to, co sprawia, że jest ono pełne i wartościowe. Ich istnienie wprowadza do świata Harry'ego Pottera ciekawą dynamikę. To nie tylko śmierć fizyczna jest tu przerażająca, ale także ta metaforyczna, która przychodzi w postaci dementora, wysysając z nas wszystko, co mamy najlepsze. A jednak, gdy przyjrzymy się bliżej, możemy wyłapać subtelne powiązania między dementorami a samą koncepcją śmierci. Dementorzy mają zdolności, które zdają się wykraczać poza fizyczną rzeczywistość. Ich moc wysysania dusz nie przypomina zwykłego ataku, jakim byłaby śmierć fizyczna, ale bardziej mistyczny akt pozbawiania kogoś istoty życia. To sprawia, że dementorzy mogą być postrzegani jako pośrednicy między światem żywych a jakąś mroczną formą niebytu. Jakby odbierali nie tylko życie, ale coś jeszcze głębszego, wspomnianą duchową esencję człowieka. Ciekawostką jest, że mugole nie są w stanie dostrzec dementorów. To od razu nasuwa skojarzenie z legendą o pelerynie niewidce Ignotusa Peverella, która pozwoliła mu ukryć się przed śmiercią. Może to tylko zbieg okoliczności, a może coś więcej. Może dementorzy są również jakąś formą niewidzialnej śmierci. Skoro mugole nie mogą ich zobaczyć, to może istnieje w świecie magii coś, czego czarodzieje nie są w stanie dostrzec. Śmierć działająca na granicy percepcji, niewidzialna, dopóki nie nadejdzie jej moment.
Ma to sens. W tym kontekście wyłania się interesująca teoria, że śmierć może być jakimś mega potężnym superdementorem, bytem ostatecznym, który od wieków zbiera dusze i który ewoluował daleko poza to, co znamy jako dementora szaraczka. Być może dementorzy są jedynie niższymi formami tej siły, narzędziami, którymi czarodzieje nauczyli się w pewnym stopniu manipulować, używając ich jako strażników Azkabanu. Ale prawdziwa śmierć, ta opisywana w baśniach, ta, która dawała insygnia trzem braciom, to byt ostateczny, przed którym nikt nie ucieknie i nawet najpotężniejsi czarodzieje, tacy jak Dumbledore, nie mogliby z nią wygrać w bezpośrednim starciu. Dementorzy mogą więc być jedynie sługami tej większej siły, przyćmiewanej przez coś, czego w pełni nie rozumiemy. Prawdziwa śmierć, ta, która zbiera duszę i kończy cykl życia, może być czymś o wiele bardziej przerażającym i nieuchronnym niż jakakolwiek znana nam istota. Co więcej, jeśli dementorzy potrafią wysysać duszę, to czemu nie założyć, że istnieje jakiś byt, który poszedł o krok dalej? Taki, który już nie potrzebuje nawet fizycznej formy, by zbierać swoje żniwo. Może prawdziwa śmierć to istota, która wyewoluowała tak bardzo, że działa w sposób zupełnie niematerialny, pozostając w cieniu, a dementorzy to po prostu jej wysłannicy działający na ziemi. W takim układzie śmierci dementorzy stają się dwoma aspektami jednego zjawiska. Z jednej strony mamy coś bardziej abstrakcyjnego, wszechobecnego, a z drugiej coś namacalnego, przerażającego i realnego, co możemy zobaczyć i poczuć. Dementorzy mogliby być swoistymi rękami śmierci, jej narzędziami, które mają za zadanie zebrać duszę na ziemi, gdy ta niewidzialna, nieuchwytna śmierć pozostaje w ukryciu, czekając na swoje ofiary gdzieś między życiem a śmiercią. Jeśli tak na to spojrzeć, to dementorzy przestają być tylko strażnikami Azkabanu. Stają się częścią większego porządku natury, siłami działającymi pod dyktando czegoś znacznie potężniejszego, czego jeszcze w pełni nie rozumiemy. Co ciekawe, w świecie Harry'ego mamy też inne istoty, które zdają się być połączone z życiem i śmiercią, jak choćby jednorożce. Te magiczne stworzenia są tak czyste i pełne życia, że ich krew może powstrzymać śmierć. To stawia pytanie, czy w świecie magii istnieją też siły działające przeciwnie do dementorów. Byty, które mają na celu ochronę życia i duszy. Można by zaryzykować nawet stwierdzenie, że jednorożce są symbolem życia, tak samo jak dementorzy personifikacją śmierci. Patrząc na to z szerszej perspektywy, może w świecie J.K. Rowling istnieje równowaga między siłami życia i śmierci. Dementorzy i śmierć to jedna strona tej równowagi, a istoty takie jak jednorożce druga. To wprowadza ciekawą dynamikę. Z jednej strony mamy destrukcję i koniec, a z drugiej ochronę i przedłużenie życia. Te przeciwstawne siły tworzą napięcie, które widać w całej serii o Harrym Potterze. Wszystko prowadzi nas do dyskusji nad tym, czym jest życie, czym jest śmierć i jakie istnieją między nimi powiązania. Wydaje się, że nawet J.K. Rowling w swojej serii o Harrym Potterze nie była w stanie uciec od prawdy, że między dobrem a złem zawsze musi istnieć równowaga. Podobieństwa z wyglądu i ze zdolności dementorów do wyobrażeń śmierci jest zbyt uderzające, by nie było między nimi silnego powiązania. Będę wdzięczny, jak w komentarzach podzielicie się swoimi spostrzeżeniami o zjawisku śmierci w świecie czarodziejów, ale oczywiście też o dementorach, które były moim zdaniem najdziwniejszymi, mrocznymi bytami, z którymi Harry'emu przyszło walczyć.